W 16. kolejce KPR Borodino zmierzył się w Arenie Legionowo z Warszawianką. Drużyna gości walczy o utrzymanie na zapleczu Superligi, jednak potrafi być bardzo groźna dla najlepszych. Trener Tomasz Porzeziński ma jednak bardzo okrojoną kadrę, więc szanse na korzystny wynik w Legionowie drużyna z Warszawy miała niewielkie.
Oj tak, no my tam akurat na trybunach zrobiliśmy sobie kółko ortopedyczne, ponieważ no dwóch o kulach, dwóch już po operacji, jeden czeka na tomografię czaszki. Maciek Krawiecki, którego dzisiaj nie było, już jest po tomografii czaszki, ponieważ no, miał przykry wypadek. Niestety 50 szwów zostało założonych. No nie ukrywam, jest szpital, na pewno jest szpital i tych chłopaków brakuje.
Od początku spotkania było widać, że rezerwowych warszawianki zjadła trema. Przez 17 minut goście nie potrafili przeprowadzić skutecznej akcji. Obrona KPR Borodino łatwo radziła sobie ze schematycznymi atakami gości, dzięki czemu przewaga gospodarzy szybko rosła. Gdyby nie dobra postawa Tomasza Szałkuckiego w bramce warszawianki oraz słaba koncentracja zawodników KPR-u w ataku, to już po 30 minutach gospodarze mogli prowadzić znacznie wyżej niż 12-5. Po przerwie mecz wyraźnie nabrał tempa, więcej było walki, a gracze obydwu zespołów odzyskali skuteczność. Na pewno jednak poziom meczu nie mógł zachwycić. Duża w tym zasługa drużyny z Warszawy, która nie potrafiła zmusić gospodarzy do lepszej gry. Tym bardziej, że legionowianie podświadomie oszczędzali siły na kolejny mecz ligowy, który czeka ich już we wtorek. Ostatecznie KPR Borodino Legionowo pokonał warszawiankę 29-20, dopisując do swojego konta kolejne 2 punkty. O tym, że gospodarze byli nastawieni przede wszystkim na zdobycie punktów, a nie na piękne widowisko, świadczy wypowiedź kapitana.
Myślę, że nie było to jakieś górnolotne widowisko, ale no derby rządzą się swoimi prawami. Chłopacy przyjechali tutaj bardzo ambitnie walczyć o każdy metr parkietu, ale no chyba jesteśmy dużo lepszym zespołem.
Trener drużyny gości na pewno nie mógł być zadowolony z postawy swoich podopiecznych, szczególnie w drugiej połowie.
Poprzez rozmowy tutaj na ławce czy w szatni w przerwie, no do chłopców dotarło, że trzeba wyjść walczyć i jak się okazało, drugą połowę przegrywamy, co prawda, ale dwoma bramkami i ten mecz się zaczyna robić naprawdę bardzo ciekawy. No ja jestem zadowolony przede wszystkim z tego, że podjęliśmy walkę w obronie. Nie, szkoda, że nie w całym meczu, ale podjęliśmy tą walkę i no, były tego efekty w postaci wybronionych piłek.
Zdaniem Roberta Lisa poziom spotkania z warszawianką mógł rozczarować kibiców.
Ten mecz nie był zachwycającym widowiskiem.
Z naszej winy myślę, że przede wszystkim no, graliśmy troszkę zbytnio nonszalancko. Na pewno w głowach jest to, że za 48 godzin gramy następny mecz, więc jakby ten łatwy początek spowodował, że później to wyglądało trochę tak sobie. Szkoda, bo dla kibiców przede wszystkim, bo można było zagrać zupełnie inaczej, ale należy się cieszyć ze zwycięstwa i wszyscy zawodnicy mogli pograć, także to jest najważniejsze.
Szkoleniowiec drużyny z Legionowa odniósł się także do wykluczeń, jakie dotknęły KPR w rywalizacji z Warszawianką. Mimo wysokiego prowadzenia, po trzech dwuminutowych karach wcześniej boisko musieli opuścić Tomasz Kasprzak i Kamil Ciok.
No tak, te wykluczenia są naszą zmorą. Gramy po prostu twardo i niestety nieraz przeciwnicy, którzy są może troszkę słabiej przygotowani fizycznie, no upadają tak, że sędziowie dają się na to nabrać. Myślę, że dzisiaj duża ilość kar, ale naprawdę myślę, że połowa to było naprawdę, tak się nie powinno, po prostu nie powinno ich być. No ale cóż, no trzeba dostosować się do pracy sędziów, niestety, więc no przyjmujemy to i będziemy się starać, na pewno nie przestaniemy grać twardo.
KPR Borodino gra twardo i to się opłaca, co widać w tabeli. Zespół trenera Roberta Lisa ma 6 punktów przewagi nad Pomezanią Malbork oraz 7 nad trzecim Piotrkowianinem. Te dwie drużyny wciąż rywalizują o drugie miejsce premiowane grą w barażach o awans do Superligi. Na pewno po cichu o włączenie się w walkę o to miejsce marzą także Warmia i Cardo Spójnio Gdynia, które wcale nie są na straconej pozycji. Natomiast sprawa pierwszego miejsca i bezpośredniego awansu jest już praktycznie przesądzona.
No można już chyba tak powiedzieć, że ten awans jest powiedzmy na wyciągnięcie ręki i bardziej zależy od nas niż od przeciwników. Jeżeli utrzymamy mobilizację i koncentrację do końca ligi, no to wydaje się być awans ten pewny.
Już we wtorek 10 lutego KPR Legionowo zagra na wyjeździe z SMS-em Gdańsk. Po 10-dniowym odpoczynku Legionowian czeka mecz u siebie z Warmią Olsztyn, a następnie udział w ćwierćfinale Pucharu Polski, w którym KPR zmierzy się z mistrzem Polski.
Gratka dla sympatyków, gratka dla kibiców. Ja myślę, że tutaj przyjdą wszyscy, zapełnią tą halę, żeby obejrzeć brązowych medalistów Mistrzostw Świata, więc na pewno jest to nieprawdopodobna okazja, żeby drużyna z Kielc tutaj przyjechała do Legionowa.
Pierwszy mecz odbędzie się w Kielcach w środę 25 lutego, natomiast rewanż 4 marca w Legionowie.